Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj materiał z cyklu Co noszę w teren. Dobrze mnie znacie, żeby coś zrecenzować i coś ocenić, muszę użytkować to pewien czas. Nadszedł czas, żeby opowiedzieć, zrecenzować i wydać swoją opinię na temat butów. Są bardzo ważnym elementem naszego wyposażenia, nawet można powiedzieć ubioru, bo jeśli będziemy mieli złe buty, to tak naprawdę nigdzie nie zajdziemy. Dzisiaj buty marki Teesar. Jak one się sprawdziły przez 3 lata użytkowania, jak wyglądają, jak mi służą, czy dalej będą służyć, zobaczymy w materiale. Dzisiaj też jeszcze zagotujemy sobie wodę na kuchence Sparky od Pirana. Malutka kuchenka, która nic nie waży, miała celowo być przeznaczeniem do zestawu survivalowego, ale tak się nie stało. Do tego pokażę Wam też kubek dla biegdaków z moim logo. Zapraszam na materiał. Znalazłem sobie taką fajną, cichą miejscówkę, chociaż za mną tam za lasem prowadzi droga dojazdowa główna, jedna z głównych dróg dojazdowych do mojej miejscowości. Kurde, ale jest ciepło, powiem Wam, że słońce, tam mam zachód z tamtej strony, napierdziela. Także ubieram czapkę i tak jak mówiłem na wstępie, dzisiaj o butach trochę, bo buty to bardzo ważny element naszego wyposażenia. Jeśli nie będziemy mieli dobrych i wygodnych butów, to tak naprawdę nigdzie nie zajdziemy. Tak samo w pracy buty są bardzo ważne, jak i w życiu codziennym. A co dopiero wyjście na jakąś wyprawę w góry, na rajd pieszy, ileś tam kilometrowy, powiedzmy 50-kilometrowy, iść w niesprawdzonych butach, to naprawdę może skończyć się powrotem boso przez Polskę. Dobra, zanim zacznę omawiać buty marki Teesar, Wyciągam małą kuchenkę od Pirana. Kuchenka Sparky, która miała znaleźć swoje miejsce w zastosowaniu przy pakietach przetrwania, tak zwanych survival kitach. Ja już mam kuchenkę złożoną, bo ostatnio pierwszy raz ją rozłożyłem i tak naprawdę odpaliłem. Gotowałem sobie, jak sprzątałem śmieci, wodę na kawę. Tak ona wygląda po rozłożeniu. Kawałek blaszki z nacięciami po złożeniu tworzy nam malutką kuchenkę. Dzisiaj wlejemy sobie wodę do kubka, ale komary siekają, do kubka i zrobię sobie w międzyczasie kawę, jak będę omawiał właśnie buty marki Teesar. Złożenie tej kuchenki nie stanowi w ogóle problemu. Producent podaje, że jest to kuchenka jednorazowa. Wydaje mi się, że nie przeszkadza to nikomu w zastosowaniu jej kilkukrotnie. Oczywiście będziemy ubrudzeni od szadzy, ale to komu przeszkadza. Kuchenka wygląda tak. Co prawda drugi raz składana jest troszkę pogięta, ale jest bardzo malutka, czyli mogłaby znaleźć zastosowanie w pakiecie przetrwania. Do zestawu, do tej kuchenki dostajemy paliwko turystyczne, takie te małe tableteczki. Ja postanowiłem zastosować jedną dużą o większej mocy. Mógłbym tu oczywiście włożyć dwie tabletki, ale wolę skorzystać z tej dużej. Paliwko turystyczne też oczywiście od Pirana. Elegancko się mieści. Żeby ugotować, oczywiście trzeba mieć jakieś naczynie. Dzisiaj też w sumie nie na próbę, bo już testowałem kubek, który zrobił mi Kuba z moim logo. Ktoś napisał w komentarzu, że jest to kubek dla biedaków, bo nie jest to zebra. Szczerze, nigdy nie miałem zebry, nigdy nie używałem. Używałem helikona, który jest z takiego grubszego jakby metalu dmuchanego, ale ten kubek nie jest dla biedaków. Ten kubek został stworzony właśnie na potrzeby mojego kanału, żeby takie kubki można było rozdawać. I nie jest on wcale gówniany, ma przykrywkę, fajnie się w nim gotuje, bo sam używam taki kubek dla biedaków za 2,50 kupiony. Służy mi jakieś z 2 lata i nic się z nim nie stało.
Kubek jest o pojemności 600 ml, także wlałem 1/3, może troszkę więcej w zupełności na jedną kawę wystarczy. A w tym kubku też można by śmiało zrobić jakąś zupkę chińską, taką ekspresową. Zaczynamy buty firmy Teesar. Oczywiście kupione prawie z 3 lata temu, użytkowane przez bardzo długi okres przeze mnie na zmianę z innymi butami, potem z jeszcze innymi, ale bardzo często zabieram je w teren. Ostatnio nawet podczas eksploracji kanału były ze mną. Co było najsłabszym ogniwem w tych butach, to były sznurowadła. Niestety na tym oczku i tutaj na tych zaczepach przetarły się stare sznurowadła i wymieniłem, ale oczywiście to nie jest wada, która wpływa na jakość tego buta. Po prostu zastosowałem sobie linkę paracord. Oczywiście w maskowaniu multicam, z czego one są wykonane? Z skóry zamszowej i oczywiście z siatki poliestrowej. Waga tych butów to 980 gram w rozmiarze 42. Oczywiście te buty nie są jakoś mega wodoszczelne, ale pozwalają na fajne użytkowanie w terenie, nie tylko takim lesistym, ale też i lekko podmokniętym, bo podróżując przez las, często nawet zimą, nie odczułem jakiegoś dyskomfortu, wilgoci do środka obuwia, żeby stopa mi jakoś zmarzła. Co do impregnacji, to może 2 razy w życiu spryskałem je jakimś preparatem, oczywiście po praniu, bo te buty też wrzucałem do pralki, jak były mocno zanieczyszczone od jakiegoś bagna, przeprawanie się przez jakieś błota. Te buty były kilkukrotnie prane. Co wpływa na to, że były prane? Żaden element podeszwy, która jest wykonana z gumy, nie odkleiła się, czyli jest bardzo mocna konstrukcja. Szczerze mówiąc, kupując te buty, to nie sądziłem, że wytrzymają mi tyle czasu, tym bardziej, że nie dbam o obuwie i ich nie oszczędzam. Te buty po prostu mają mi służyć, mają ze mną chodzić w teren, mają mnie nosić po terenie i pozwolić mi sprawnie korzystać z uroków przyrody, pozwolić sprawnie działać. Co do środka buta, ten but wygląda, sorry, że wam pokazuję brudne buty, ale nie ma innej opcji, po prostu chciałem wam pokazać, jak one wyglądają podczas użytkowania, że z tym butem, tak naprawdę z tą skórą, z tym zamszem, z tym materiałem poliestrowym, z tą siatką się nic nie dzieje. Te buty fajnie się sprawdzą na każdą porę roku.
Jeśli szukacie butów do chodzenia po niezbyt podmokniętym terenie, to te buty fajnie właśnie Wam się sprawdzą. O co fajne jest w tych butach, że po założeniu tego buta nie musimy w nim nie wiadomo jak długo chodzić, żeby ten but nam dopasował się do stopy. Ten but tak naprawdę dopasowuje się od razu do naszej stopy, bo zamsz i ten materiał poliestrowy fajnie się dopasowuje. I w tych butach śmiało nowych nawet możemy pójść na wielokilometrowy rajd pieszy i zaręczam, że Wam się nic nie stanie, nie będziecie mieli jakichś odcisków, otarć, bo ja na moim przykładzie tego nie doświadczyłem. Te buty pewnie będą jeszcze służyć pewnie z rok, może dwa, potem zobaczymy. Podeszwa podczas użytkowania nigdzie też mi nie popękała. Tak naprawdę jestem zdziwiony, że buty takie zamszowe, ta podeszwa, która jest wklejana, nic się z nią nie stało przez tyle czasu, przez użytkowanie ich zimą, to też nie odczułem jakiegoś dyskomfortu termicznego. Oczywiście trzeba ubrać odpowiednią grubą skarpetę, a nawet latem zakładam zawsze grube skarpety. Te tutaj buty, które mam na sobie, dopiero będę przeprowadzał recenzję za jakiś czas, bo chciałbym wrócić właśnie do materiałów z cyklu Co noszę w teren, bo wiem, że lubicie oglądać, co się sprawdza, co się nie sprawdza, co polecają inni miłośnicy leśnego bytowania. Jeśli szukacie butów wygodnych i do maszerowania na długich odległościach, to szczerze mogę te buty polecić z czystym sumieniem. Będą one Wam fajnie służyły. Oczywiście nie ochronią Was przed nie wiadomo jaką wilgocią, bo jeśli będziecie poruszać się w terenie bagnistym, czy przeprawiać się przez jakąś rzekę, to ten but na 100% Wam przemoknie. A jeśli nie przemoknie na początku, to woda wleje Wam się góry do tych butów. Tak samo będzie z innymi butami, nawet całymi wodoszczelnymi, które będą Was zabezpieczać, to od góry niestety nic Was nie uchroni. One zapewnią Wam dosyć dobrą wentylację podczas właśnie długich marszów i oczywiście podeszwa jest antypoślizgowa. U mnie ona już troszkę jest zjechana, ale jeszcze dobrze się sprawdza. Na takich kamienistych właśnie podłożach, gdzie są jakieś porośnięte duże trawy, skarpy. Fajnie w tych butach się właśnie chodzi, wspina, a też zastosowanie ich u mnie podczas takiej alpinistyki miejskiej, podczas zjeżdżania na linach, to fajnie one właśnie amortyzowały właśnie uderzenia o ścianę. Kurczę, chyba przesadziłem z kawą.
Także kuchenka Sparky od Pirana naprawdę fajnie się sprawdza. Mało, że nic nie waży, to pozwala na przygotowanie właśnie nam ciepłego jakiegoś napoju, ewentualnie posiłku. Ja się z Wami żegnam. Wychodźcie w teren, ćwiczcie swoje umiejętności, bo nigdy nie wiadomo, kiedy przyjdzie nam z nich skorzystać. A przebywanie na łonie natury naprawdę niesie same tylko korzyści i przyjemności. Trzymajcie się i do zobaczenia w terenie. Cześć!